Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Damian, dzisiaj ze mną standardowo, niezmiennie Felipe, <laughs> cały czas.
Witam, witam po raz kolejny. Już jestem stałym gościem na tym kanale, bardzo mi się to podoba.
Stały bywalec, no. <laughs> Ej, stary, ja dawno nie grałem w Skywars, to jest moja pierwsza gierka,
Ja stary również, a wiesz, co jest najgorsze? Ja nie wiem, jakie itemy są spoko, a które nie są spoko, nie?
a których unikać.
Wiesz, o co chodzi? Czy na przykład żelazny miecz jest spoko, czy no tak średnio?
O, a, bo ty jesteś obok mnie tutaj. Ja zobaczyłem, że wystartowaliśmy sami arenę, a tu dzień dobry, jednak jesteś, nie?
Tak, my jesteśmy.
Pierwszy raz w ten Skywarsy chyba od 4 albo 5 lat gram, nie?
No z ostatniej to na serwerze, na którym się poznaliśmy, kurde, chyba tam, nie?
No, tam ostatnie były, nie?
Ostatni były.
Te Skywarsiki grane.
Tak, a szczególnie nasze, jak obgadywaliśmy kiedyś pewnego koleżkę.
Jakiego?
No o kurde, no nie chcę mówić tego na filmie. Na C, na 3 nawet.
<laughs> Nie no, kurde, nie, to nie było obgadywanie, to było po prostu rozmowa i wspominanie.
Nie, no nie, no to był content. Nie, to był content, szczerze, no. Tam gadaliśmy sobie po prostu.
No.
Ej, oni się zabijają. Chodźmy na środek, bo tu zgaduję, że na środek to są takie hypixelowe, więc tutaj są. Na środku pewnie są super itemki. Boję się robić speed bridge'a, bo tu się nie odrodzę, nie?
No, tutaj nie będziesz odrodzenia, tutaj jest strzał na jedno życie.
Dobra, lecą, lecą.
Właśnie widzę. Dobra, po typach, elo.
Ja jem refa.
O kurde. Dawaj.
Dawaj go, dawaj ich.
O, sharpness!
Najpierw jednych.
Znaczy sharpness, fire aspect ma chłop. Dobra, drugi, drugi, drugi.
Dobra, leży, leży. I ten też. I leży, kurde, wygrywamy.
Pięknie.
Dobra, ej, stary, ale.
Jem refa, jem refa.
Ej, dobra, ale i itemy chcesz? Chcesz jakieś itemki z nich?
Tak, coś by mi się przydało.
Masz, refa.
Jakaś zbrojka.
Masz łuk, stary, bo ty lubisz łuk, tak? Ja sobie biorę waterka.
Cyk.
Masz miecz żelazny może.
Idzie typo.
Miecz Fire Aspect, jak chcesz, to masz. Ja mam Sharpness 2, to nie będę używać.
Kurde.
I stary, coś takiego śmieci już wyrzucam, ale nie, może ci. I masz.
Cyk.
Aha, strzelają w ciebie.
Cyk. Ja w niego strzelam. Ja mu nie dam żyć.
A dobra, dobra. Ej, ale on ma diamentową zbroję, chłop wydaje się mocny. <gasps> Perłę mam!
Hops. Czekaj, ja go obiję, ja go obiję, ja mu robię dojazd. Ja jestem dobry łucznik.
Dobra, stary, ale ja mam perłę, jak chcesz, to mogę ci dać i możesz mu zrobić dojazd.
Znaczy, wiesz co? Może... A nie, w dwójkę mu nie zrobimy dojazdu.
No nie, mam jedną perłę, ale jestem na środku. O kurde, stary, wydaje mi się, że. Ej, mam wiaderko wody, chcesz wiaderko wody, żeby zrobić sobie water skille?
Mam, więc spokojnie.
Dobra, on idzie do nas? Czy co on się kombinuje?
Kurde. Kurde. Gościu, co ty budujesz? Myślisz, że ja ciebie tak nie trafię? Oj, dobra, teraz się nie trafię, no. Zrobiłeś mi tarczę do strzału. <laughs> Ej, żywi gracze, tylko on został.
Tylko on został, ale dobra, on jest jakiejś mocy. Dobra, to po prostu idźmy w niego razem.
Dobra.
Śnieżkami.
Chłop nawet nie trafił...
Co ty?
Chłop nawet nie trafił mnie tą śnieżką, nie?
Cyk.
Zrobiłbym speed bridge, nie?
O, trafił!
Trafił cię?
Dobra, <laughs> tak, trafił.
Ale spadłeś, stary. Ej, rozpoczęło się zmniejszanie świata. Ej, ale fajnie, dynamiczne te.
Dobra, to czekamy, czekamy. Cyk, bęk, bęk. Lutuję go tam, stary. Cyk.
Ej, idziemy do niego, czy czekamy?
Ja bym uważał, serio.
Bo zobacz, ja mam most, możemy skoczyć i już mamy go, nie?
No teoretycznie tak, ale ja bym chyba przyczekał trochę, nie? Ja zrobię mu podjazd leciutko z innej strony.
Dobra. Czekaj, bo ja refa zjadłem szybko.
Zabiję, ej, stary. Stary, pobijmy go tak, wiesz.
<laughs> Ja mu wodę na łeb wylewam, zobacz.
<laughs> Co za chłop. Dobra. Cyk. On się nie spodziewa, ja go tu leję. On się zabuduje, stary. Cyk. O, leci do ciebie.
O kurde, hitnął mnie.
O kurczę, stary. Lecę do ciebie.
Dobra, spokojnie, ja uciekam, spokojnie, spokojnie. Pod kontrolą.
A chłop znowu w tej samej sytuacji. Kurde. Ładuję go z łuku.
Ej, dobra, ja sobie zgarniam tutaj itemki i się healuję,
Lecimy. Dobra.
bo nie mam stary healingu niestety.
Cyk. <laughs> Chłop chciałby coś zrobić, ale nie może, bo go cały czas łukiem nawalam.
<laughs> Nice.
<laughs> O Jezu.
No nie, ej, ja mam strzały jeszcze, ja mam tak strzały jeszcze, więc jak coś, no to nie oszczędzaj, stary.
Jakbyś mógł mi je podrzucić, to byłbym mega wdzięczny.
Dobra, dobra, idę, idę.
Cyk. Chłop się zabudował, stoi tam. Stary, to jest troll na Skywarsach, nie?
Zobacz, idę strzał, stary.
Co jest? Dobra.
Ty gdzie on jest?
Sztosuwa. On się zabudował, stary.
No ej, no wolno się ten świat zmniejsza. Wolno czy szybko? Czekaj. A nie szybko, zobacz, zobacz jak to leci.
Szybko, szybko. Teraz to szybko leci.
Ej, dobra, <laughs> dobra. Nie przepuszczamy go.
<laughs> Ej, stary. Czekamy, czekamy. Robimy mu trolla na Skywarsach. Czekaj.
Dobra, dobra, stary. Ja będę... <laughs>
Patrz, dojeżdża go.
No przecież chłop umiera, nie? Ty no i ej, to się nie zatrzymuje, co jest?
Cyk. Co jest? Dobra, wygraliśmy.
A wygraliśmy! <laughs> Ej, jakie to jest super, to się nie zatrzymuje do samego końca. Ale łatwiutko, stary.
Czyli tutaj najlepiej wtedy stać na środku, na to wychodzi, nie?
No tak, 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 nie, bo na Bedwarsach zatrzymuje się na środku, już dalej się nie pomniejsza.
Jak tak się leci.
Po środku można biegać, a tutaj do jednej kratki się zmniejsza, super.
Mhm. Dobra, lecimy po itemy.
Lecimy.
Lecimy tu, zbieramy itemki.
O, słabe itemaski coś mam, wiesz.
Słabe? Ja mam mieczyk i w sumie...
Ale mam mieczyk kamienny Fire Aspect, to jest akurat fajne, ale mam wełny mało na przykład.
O, co tu się wydarzyło? Halo? A, bo ty zebrałeś chyba tę skrzynię.
Dzisiaj, a, tak, tak, tak.
Ty, ale budulca mało.
Ej, dawaj może najpierw zabijemy tych typów. Weź powiedz, czy strzelają we mnie, czy coś.
Dobra. Nic nie robią. Zamulają. Leci, leci, leci!
Dobra, dobra.
Dobra. Dobra, ja też jestem cały.
O, ty. Ej, dobra, skaczemy do nich?
No dobra, dawaj, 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 lecimy do nich.
A ty już poleciałeś. Kurde, ty taki wojownik.
No oczywiście, że tak.
Dobra.
Tamten zginął.
Porobieni.
Dobra, jednego ty, jednego ja, super. Tylko szkoda, że itemów nie mamy z nich, bo ja mam bardzo mało budulca, wiesz?
Cyk.
Masz jakiś budulec?
Wiesz co, ja... Tak, mam. Rzuciłem ci. Będziesz śmiało zgarniać.
O, dziękuję, dziękuję. Dobra, no to lecimy, nie?
Ja bym leciał na środek. No dobra, to weź leć. Pobuduj, a ja cię coveruję, że tak powiem, nie? Cyk, cyk, cyk. Szybki water w łapce, więc nikt tutaj nie podskoczy. Dobra.
Oj, super, super. O, budulec.
Ej, ty nie masz spodni.
O kurde.
Załóż spodnie.
Nie mam, a dobra, mam spodnie. A wziąłem sobie, mam... O kurde, twoje spodnie jest Protection 4. Które? Lepsze jest żelazne Protection 2 czy złote Protection 4?
Właśnie nie wiem. <laughs> Nie wiem, żelazny chyba.
Dobra, biorę złoty, no bo chłopie fame, wiesz co, i swag.
Dobra, dawaj.
Tak. Ej, stary, mam miecz, a dobra.
Sharpness.
Chcesz kamienny miecz Fire Aspect, czy ja go... Albo dobra, ja go...
No, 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 chętnie. Dobra, dobra, to bierz, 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 bo ja...
Chcesz? A nie masz, a masz, bo ja mam lepszy, ja go chciałem jako drugi trzymać tylko, nie? A to rzuciłem ci.
A, no ja też właśnie jako drugi bym go trzymał. Ale mnie leją.
A nie, to bierz go, bierz go, bierz go, bo ja mam naprawdę dobry mieczyk, wiesz?
Ale mnie przylali z tego łuku.
O kurde.
Masz łuk?
Nie mam, nie mam, mam strzały tylko.
Kurde, no ja właśnie też mam tylko strzały, aby się przydało coś.
Ej, stary, te spodnie nie są lepsze? Weź, sprawdź i załóż sobie.
Czekaj, chłop jeden spadł, czerwony chyba. Cyk. No, będą lepsze, będą lepsze. Dzięki najmocniej.
Dobra. Ej, cebulka, pamiętasz tego gościa?
Ej, znowu gramy na te... Uważaj, uważaj, uważaj!
O, wędka, ale... Ej, to jest ten Liaj! O kurde, boję się.
Tak, tak, o, ja do niego nie fikam, stary.
Najlepszy gracz, no nie, nie, nie. Nie ma opcji. Też się boję.
On jest w topce na tym serwerze, nie? Ja bym nie fikał.
Tak, no jest top 1!
No właśnie.
Dobra, ale stary, ale on jest sam, widzisz?
Uważaj, uważaj.
Bo cebulka spadł, a my jesteśmy we dwójkę, on jest sam. Jeśli skoczymy we dwójkę na niego, mi się wydaje, że on nie ma szans. A my już możemy skakać z tego mostu. Dobra, skaczemy, dawaj.
Lecisz?
Tak, dawaj.
Dobra, lecę też.
Bijemy go.
Lecę. Dawaj go, dawaj go. Robimy mu dojazd.
Ale chłop wędkus! Ej, ale wędka jest mocna.
Kurde, jakie place'y.
Daj, ja mu robię kółko.
Czekaj, zrzuciłem!
Dobra, dobra, mamy środek, mamy środek.
Nie!
Ja bym został na środku. No bo stary, jak się...
Kurde.
Mam Watera, okej.
Dobra, mamy środek przejęty. Dobra.
No to mega dużo nam daje.
Ej,
Sprawdź każdą skrzynkę, czy na pewno stary jest git.
chłop tak nawala. Co jest?
No, mocny, mocny. O, rozpoczęło się zmniejszanie świata. Ej, dobra, nie wpuszczamy tego Lia, nie wpuszczamy go.
Dobra.
Tam, z tamtymi, o kurde, stary, mamy przechlapane, zobacz.
Dobra, ty trzymaj tego Lia, a ja trzymam ich. Ja stoję z wędką.
Ale ja nie mam jajek ani nic, ja go nie mam jak trzymać.
Dobra. Cyk, cyk, cyk.
A chłop ma wędkę.
Dobra.
Strzela w łuku w ciebie. O nie!
A! Nie! Nie! Spadłem!
O kurde.
Spadłem! Kurde.
No dobra, to stary, wiesz co? Ja zrobię to tak taktycznie, stary.
No, dawaj do góry i wiesz, nie?
<laughs>
Na czas ich, na czas.
No oczywiście, o kurde.
O, nawala do ciebie ten.
Ten pro koleś.
<laughs> Dobra, na spokojnie, stary.
Ja dziękuję, przyjaciele, to jest...
Świat się zmniejsza?
On idzie do góry, stary, on leci do ciebie, on leci.
Do mnie?
Jak on speed bridge'uje, co jest? On robi sobie taki mostek i...
O kurde, no wiem.
On to dosłownie w sekundę, stary, wybudował.
Dobra, spokojnie, spokojnie.
Dawaj, dawaj, na knoka z nim leć. O, dobra, ma łuk. No to jest lipa.
<laughs> Spokojnie, spokojnie.
O, buduje się, buduje, buduje.
Mi się budulec kończy. Dobra, świat się zmniejsza, stary. <laughs> Czemu? Ej, dobra, jak ja gram, stary. Wstyd.
Musisz, stary, to jest jedyna taktyka, żeby to wygrać, no.
Przynoszę wstyd nam. <laughs> No, ale zobacz, jakie oni zbrojki mają. Diamentowe.
No my nie mamy nic, stary, nie?
A, ej, a czy ten typek ze środka wie, że ja tu jestem?
Chyba nie, chyba nie.
<laughs>
On się nazywa Wąż Sowiecki, co jest? Ja ci powiem tak, no to jest bez szans do wygrania, bo ten...
Oho.
O, do góry, do góry dawaj. O, stary!
O!
Ole, masz jeszcze plecy.
Zostaw mnie, ja kumpel jestem twój.
<laughs>
Dobra.
Dobra, wbiegaj tam, wbiegaj. Cyk. Ja, nie no, stary, bez szans, bez szans.
No nie, bez szans, stary. I to jeszcze Lijej mnie zabił.
Patrz, i on wszystko pograł tej.
<laughs> No nie.
Nie wiem, chłop jest potężniakiem, naprawdę.
No ale stary. Nie.
Słuchajcie, jeżeli ten odcinek wam się spodobał i chcielibyście więcej Skywarsów, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, ponieważ to jest mój drugi kanał i zapraszam do Felipe na kanał, bo tam też są filmy ze mną, więc...
Również zapraszam i pamiętajcie, widzowie, co pamiętajcie, że filmy o 19:30 na Sinoxie i o 15:00.
Dokładnie.
Oj tak, pamiętajcie, to najważniejsze.
I o 15 tutaj, i o 15 tutaj, dokładnie.
Tak.
Ty robisz taką przypominajkę mi na filmach.
Tak, tak, tak.
<laughs> Dobra.
Typowy youtuberek.
<laughs> No, w takim razie bardzo wam dziękuję. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Yo!